Ja to w ogóle nie wiedziałem, czego się spodziewać. Pierwszy raz jadę na Woodstock.
Mam taki pomysł, że jak robiłam wstęp, jak sobie tam siedziałam przy kiblu, to dźwięk jest straszny, bo tutaj jest okej, widzę jakby, że łapie wszystko mhm. dobrze. I poproszę go, żeby on pod mój, moją wizję, którą nagrałam tam, podłożył swój głos, co ja mówię. <laughs> Myślę, że to może być całkiem ciekawe.
Sprawa wygląda tak, że jadę na Woodstock, znaczy teraz Pol'and'Rock, ale będę się posługiwać nazwą Woodstock, bo będzie mi łatwiej i znam to w ten sposób, a nie inny. Jadę dlatego, żeby zobaczyć, jak faktycznie tam jest. Z tego względu, że nigdy nie chciałam tam jechać. Mimo tego, jak wyglądam i jak ludzie mnie postrzegają i większość ludzi się dziwi, nigdy nie chciałam jechać na Woodstock. Zawsze dla mnie był to Brudstock. Umówmy się, taka jest prawda, że ja nigdy takiej muzyki nie słuchałam, jaka tam była. Nigdy nie lubiłam spać w namiocie, zawsze wydawało mi się, że jest tam syf, brud, wszyscy tylko chleją i tyle tam się dzieje. I nie było to dla mnie w żaden sposób atrakcyjne. Ta impreza dostała status imprezy o podwyższonym ryzyku, jeżeli dobrze pamiętam, czyli potrzeba tam więcej policji, jakichś bramek i tak dalej. Wydaje mi się, że faktycznie na Woodstocku jest tak bardzo niebezpiecznie, potwornie i na wejściu na pole namiotowe napada cię narkoman ze strzykawką, z hifem i do tego jeszcze cię gwałci. Chcę tam pojechać sama i jadę sama. Zostawiłam chłopaka i psa w domu i jadę na dwa dni sprawdzić, jak naprawdę na Woodstocku jest. I tyle.
A to dziwnie wygląda, jak się człowiek nagrywa. To jest taki creepy. Chciałabym pokazać, kolega tutaj zrobił zdjęcie woodstockowego namiotu sprzed chyba dwóch lat, z tego co widzę.
piętnasty rok.
A, trzech, uwaga, to jest woodstockowy namiot numer jeden. Dziękuję. Woodstockowy namiot numer dwa oraz
Zwycięzca dzisiejszego konkursu.
Zwycięzcą jest woodstockowy namiot numer trzy.
Okej, całą rodzinę pozdrawiam, e, włącznie z
Leszkiem. Każdy.
Z Leszkiem i z Mamo żyje, Andrzej, gdzie jesteś?
Mamo żyje!
Zaraz będzie ciemno.
Zamknij się.
Dzień dobry, pozdrawiamy też całe rodziny.
Mamo żyje! Mamo żyje, Andrzej, gdzie jesteś? Zaraz będzie ciemno.
Zamknij się. Zaraz będzie ciemno.
Kuba. Kuba, zaraz będzie ciemno, zamknij się.
Cześć, zaraz będzie ciemno.
Zamknij się!
Pan pokazał mi newsa y, chyba z y, jakiegoś tam portalu, y, że złapano podobno dealera, który miał przy sobie kilogram narkotyków. Obstawiam, że to marihuana. Jakby jak na taki event to całkiem mało. Tak to jest. Fantastycznie. Jest miliard ludzi. Idę z kolegą poznanym w pociągu.
Cześć!
Mówi cześć, to tylko on. Yy, I ogólnie rzecz biorąc jest tutaj miliard osób. Wszyscy idą daleko. Nie wiem, gdzie jest pole namiotowe, nie wiem nic. Natomiast kolega wie, bo już był tutaj miliard razy również. Yy, podobno czterdzieści minut z buta. Zobaczymy, czy tak to będzie.
No plus minus, no plus minus dwa browary.
Plus minus dwa browary. Yy, powinniśmy dać radę. Na razie jest przemiło, w pociągu było super, poznałam fajnych ludzi. Yy, no nic. Uznałam, że nagram to teraz, jak mam szybko pierwszą swoją reakcję. Yy, wszyscy mówili mi, że Woodstock jest duży, że jest tam pół miliona ludzi i że w ogóle ekstra, ekstra. Ale jak masz doświadczenie festiwalowe w stylu open air, no to nie, tak naprawdę teraz widzę, że nie wiem, co to znaczy, że coś jest duże. Jakby tego nie da się ogarnąć wzrokiem. To,
To nie jest dwadzieścia centymetrów.
to nie jest dwadzieścia centymetrów, to jest, to jest jakiś hardcore w ogóle. To, ile tu jest ludzi i jak wszyscy po prostu mieszkają w tych y, namiotach obok siebie, tańczą, bawią się, nie znając się w ogóle. Jakby po przekroczeniu tej bramki, bo tak naprawdę tu nie ma bramek, bo to jest za darmo, tak? Ale po przekroczeniu tej bramki wszyscy nagle zaczynają się lubić, ze sobą rozmawiać i w ogóle zajebiście. I nie wiem, ile tu jest arów, hektarów. No to jest... Jezu, no ciężko to opisać. Ciężko jest to po prostu opisać, jak to jest wielki festiwal. Ile tu jest osób. Okej, to jest tak, że yy, na zewnątrz przy głównej jakby imprezie, przy głównych polach jest yy, tych ludzi miliard. Natomiast wchodzi się w jakikolwiek las, boczną ścieżkę, cokolwiek i okazuje się, że wszędzie tutaj też są ludzie. Jakby nie ma miejsca bez ludzi i mam nadzieję, że dzięki temu filmowi trafię z powrotem do swojego namiotu. Yy, wszyscy są super mili. Rozbiliśmy się obok jakichś... Rozbiłam się w ogóle z ludźmi, których nie znam, bo znam ich w y, pociągu. Yy, I rozbiliśmy się obok... Yy, kurczę, jak oni mieli na imię? No nie, kurczę, przepraszam, chłopaki, nie pamiętam. Yy, widzieliśmy się raz przez trzy sekundy, ale z, yy, nazwaliśmy nasze obozowisko yy, Ludzie Kultury. Nie wiem, to czy ja tak je nazwałam. Ale właśnie tutaj chodzi o to, że są różne osobo- obozowiska i to jest na przykład drugi brzeg.
Jest to bardziej chilloutowe obozowisko, jakie widziałam. Jezu, nie wyjdę stąd. Został odpalony sławny grzyb wodny. Wygląda on nie mniej, nie więcej o tak. Zaraz momencik. O, proszę bardzo. Jest super ekstra. Wszyscy są szczęśliwi. Bo w końcu można się schłodzić, bo jest niesamowicie gorąco. No nie wiem, jakby widziałam trochę nagrań z tego właśnie grzyba. Jest to ulubione miejsce chyba fotografów i, i wszystkich ludzi, którzy kręcą i jakiekolwiek relacje z tego miejsca. No ale umówmy się, jakby no zajmuje ono jedną dziesięciotysięczną powierzchni tego festiwalu. Jakby no po prostu jest ono miejscem, gdzie można się schłodzić. Tak wygląda główna scena, no a to jest ten grzybek.
Moi drodzy, nie dzielmy się, nie dzielmy się, bądźmy jednością. To jest ten piękny kawałek Polski, tutaj, tu w Kostrzynie nad Odrą. Niech was nikt nie dzieli. Nie idźcie tam, gdzie jest foch. Nie idźcie tam, gdzie jest język nienawiści. Nie idźcie tam, gdzie każdy próbuje znaleźć jakiś problem. Idźcie tam, gdzie coś budujemy, gdzie jesteśmy razem, gdzie jest tolerancja, gdzie jest wzajemna miłość. Macie siłę?
No to jak jest? To jest Brudstock. Jakby sama, jakby sama, sama nazwa <laughs> mówi wszystko. W sensie jest tu brudno, ale nikogo to nie obchodzi. Mnie też nie w tym momencie. Jakby tu jest tyle ludzi, tyle, wszyscy są pozytywni, wszyscy są uśmiechnięci, e, oblewają się nawzajem wodą, częstują się, nie wiem, piciem, jedzeniem, e, przytulają się, chociaż się nie znają. To jest jakby zupełnie odmienny stan świadomości. Trochę mi to przypomina taki wielki konwent, że w końcu ci wszyscy ludzie, którzy pracują na co dzień, nie wiem, poznałam w pociągu księgową, e, dziewczynę, która pracuje z dziećmi, jest terapeutką, e, poznałam i rozbiłam się namiotem obok chłopaka, który jest inżynierem i pracuje przy projektach kosmicznych. Ja sama pracuję w reklamie, jakby mam wrażenie, że wszyscy ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają przez te kilka dni, mogą zupełnie być tak totalnie sobą, bo nikt ich tutaj nie będzie osądzał, nikt na nich nie będzie tutaj dziwnie patrzył, nikt ich nie, nie wyrzuci stąd. I nikt, nikt nam, bo w sumie teraz mogę powiedzieć nam, nikt nam tutaj nic nie zrobi. I to, że tam jakaś syrena jest w tle, no to dlatego, że nie wiem, ktoś się przegrzał, czy, czy coś, albo muszą szybko gdzieś podjechać. Jakby naprawdę, na ile teraz tutaj jestem już troszeczkę, to, to jest naprawdę fajnie. Jest super i najlepsze jest to, że jeżeli ci ludzie wszyscy jest ekstra. Jeżeli coś ci się dzieje, to już tutaj wiem, że możesz się zgłosić do pokojowego, czy tam szczęśliwego, czy innego patrolu. Przepraszam, nie wiem, pierwszy raz jestem. To są ludzie, którzy są specjalnie przeszkoleni, noszą czerwone koszulki i, i pomagają, jeżeli coś się tam, nie wiem, dzieje. Podobno jest też coś takiego jak niebieski patrol i, i do niego się zgłaszamy, jak już coś dzieje się poważniejszego. <laughs> Przepraszam, ale to musicie zobaczyć. To jest pokojowa wioska Nowej Soli, <laughs> Bruda jebasów. No dobrze, w każdym razie zastanawiałam się, czy, czy wynająć sobie właśnie pokój, yy, albo chociażby łóżko w, w współdzielonym pokoju w takim dormie, czy jest taka możliwość, ale to zupełnie nie ma tutaj sensu, bo to jest tak ogromny teren, Że ja szłam ze stacji, nie wiem, czterdzieści minut i jakby jest, jest droga, którą wam chcę pokazać, która w pewnym momencie jest zamknięta i tą drogą się idzie, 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 idzie. Jakby nie, nie jesteś w stanie tutaj podjechać samochodem, chyba że tam od tyłu na, na te y, parkingi, ale to jest zbyt skomplikowane. No cześć.
Zdjęcie robimy? Zdjęcie?
Nie, wiecie co, próbuję nagrać jakiegoś vloga stąd, bo jestem w ogóle pierwszy raz tutaj.
Może zrobi, zrobi pani z nami wywiad.
<laughs> Okazało się, że do tej pory zwiedziłam chyba tylko jedną trzecią jednak tego festiwalu. Myślałam, że, że więcej, bo przeszłam jakby na tyły yy, tego diabelskiego koła młyna koła młyńs, młyńskiego i okazuje się, że zresztą okazuje się, że tu jest jeszcze mała scena. Obok niej jest y, scena namiotowa, taka jak cyrk. Jest polowy sklep spożywczy i polowe bankomaty. I jeżeli to jest kolejka do tego sklepu, to ja do niego nie idę. To jest kolejka do sklepu numer jeden. Myślałam, że skorzystam, a nie skorzystam. Muszę na chwilę tutaj zostać w tym namiocie, bo po prostu jest za gorąco, dla mnie przynajmniej. Hmm. Są dziewczyny, które chodzą na przykład topless. Spoko. Są faceci, którzy chodzą praktycznie nago, bo jest po prostu tak gorąco. Ale najlepsze jest to, że nikt na to nie zwraca uwagi. Jakby oczywiście, że zwraca się uwagę, jak ktoś przechodzi obok ciebie nago, bo nie, nie widujemy tego codziennie, tak? Ale to jest takie, a okej. W ogóle nie, nie, nie widzę tu, tu na tym, w tym miejscu, przechodziłam teraz dużo, dlatego leżę, yy, nie widzę w tym miejscu jakichkolwiek negatywnych emocji, co jest niespotykane w Polsce. Śmieszne, jak y, Woodstock zmienił moje postrzeganie tego, tego miejsca w jakieś, czekaj, trzy godziny. Trzy godziny wystarczyły mi, żeby polubić to miejsce i uznać, że jest to najlepszy festiwal, na jakim był. Zjadłam tosta i chciałabym zauważyć pewną prawidłowość. Jeżeli jestem sobie z kamerą, siedzę i mówię do niej, co jest moim pierwszym razem w życiu, to dużo ludzi zakłada, że prowadzę jakiegoś bloga, vloga i siadają obok mnie i jakby zagadują. Jest jakiś tam pierwsza rzecz, żeby przełamać y, lody do rozmowy. No siemka.
Z kim rozmawiasz?
<laughs> Rozmawiam sama do siebie, co jest dla mnie strasznie trudne.
I ludzie na pewno.
No właśnie wiem, to jest hardcore.
E, jestem pierwszy raz i ogólnie no, jak na taką imprezę, gdzie tutaj e, dziesiątki tysięcy ludzi się zjeżdżają i że tu nie ma żadnego dymu, że tak powiem.
I to jest właśnie to, co mówiłam, a teraz jest potwierdzenie w kimś, kto jest obok mnie i się nie znamy, że faktycznie na tyle ludzi tutaj nikt się nie bije, nic się nie dzieje, nikt nikogo nie okrada.
Nie bije, ta, ta. I
Jest, jest, jest super.
ta. Super jest.
No.
Ogólnie jest zajebiście.
<laughs> Dobra, to kończę.
<laughs> Już koniec nagrywania, ale tu już może włączyć to to?
No.